Zasada akcji i reakcji, czyli trzecia zasada dynamiki Newtona.
Mhm.
I my musimy yy, te pędy tak dobrać, żeby siły były równe. Czyli, czyli z jednej strony mamy, mamy pęd, który wynosi tę masę, z drugiej strony gazy, które muszą wylatywać. Ich masa jest znacznie mniejsza, aczkolwiek jest to tam ileś ton w każdej sekundzie, która się spala i w postaci gazu yy, wylatuje z drugiej strony, ale jest to znacznie mniej niż masa całej rakiety.
Mhm.
Więc na początku prędkość wylotowa tych gazów musi być tak duża, żeby jakby skompensować resztę.
Dzień dobry, witamy w kolejnym, moi drodzy, Astro Kwadransie. Dzisiaj nasz komentarz na temat startu Starshipa. Leszku, oglądałeś? Oglądałeś. No wiem, że oglądałeś start.
Oglądałem, oglądałem start, ale yy, i to na, na twoim kanale, tylko że post, post, bez, nie, post factum, bo akurat tego dnia niestety miałem pracę, tak, i, i nie mogłem y, siedzieć przed komputerem.
Bez fonii. <laughs> Mhm.
Natomiast później obejrzałem z tymi, jakby przeżywałem to na nowo, tak, no bo y, nawet oglądając nie wiedziałem, co się stało i nie szukałem tej informacji, bo tam, nie wiem, z takim półtora godzinnym opóźnieniem zacząłem to oglądać.
No proszę. Mhm.
I generalnie no, robiło to wrażenie, od początku do końca. Nawet przyznam szczerze, trzymałem kciuki, żeby się wydymało to trochę wcześniej, nie? Bo, <laughs> ale bo, żeby było bardziej spektakularnie, bo y, też zdawałem sobie sprawę z tego.
Czyli przyszedłeś na show, jednym słowem.
Tak, tak, chciałem show. Ja, ja zawsze jestem taki przewrotny, no nie? Chociaż z jednej strony tam trzymam, wiesz, trzymam za tego Juice'a, to, to już inna rzecz, no nie? Trzymałem za Juice'a kciuki, no bo to i znajomi, którzy tam pracowali przy tym i, i ten, i, i tak też złośliwie mówię, ha, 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 teraz dziesięć lat będą się stresować, czy, czy się uda, <laughs> tak, czy doleci.
Czy doleci?
E, to tak też, tak wiesz, tak po polsku trochę zadziałało, a, a, ale troszeczkę takie dziesięć procent jest, no jakby się tak wywaliło, to by było fajnie, nie?
Ale to jest coś takiego w naszej naturze, nie? Że jakby wiesz, jakie są konsekwencje, że, że to się...
Jest, jest. Nie, nie wstydźmy się, że gdzieś tam taki mały diabełek siedzi i mówi, jakby było dobrze, chociaż gdybyśmy to my byli w skórze tych, którzy tam to projektują, tych, którzy jakby odpowiadają za coś, tak, za jakąś tam część, no to, to, to rzeczywiście ja, ja nie chcę być w tej skórze.
Ale by było. Mhm. Nie, no to jest tylko takie, to wiesz, to, podobno to jest dobrze działający mózg, że jak na przykład idziesz i widzisz, yy, widzisz, że jest przepaść w górach na przykład, nie?
Mózg. Musk. Aha.
To od razu masz takie obrazy, że tam spadasz, albo że ludzie idący przed tobą spadają i gdzieś czytałem, że to jest prawidłowa funkcja mózgu, yy, która ma za zadanie jakby uzmysłowić ci, że to nie jest dobry pomysł, nie?
Tak, tak, tak. No to jest... Tak. Oczywiście. Ale to jest tak, to jest znakomite i to ja, ja z ubolewaniem stwierdzam, że bardzo osób, bardzo mało osób chyba ma taką cechę, że jadąc samochodem, tak, to znaczy nie, nie widzę, no to znaczy nie, to nie jest tak, że stale, ale gdzieś tam z tyłu głowy jest ten taki hamulec, który powoduje, że ja dostrzegam konsekwencje tego, że przekroczę te sto dwadzieścia na godzinę i też gdzieś mam, yy, gdzieś mam w głowie taką, tak, w terenie, nie, no bo oczywiście na autostradzie to wiadomo, nie, że hulaj dusza.
Widzisz wypadki <laughs> oczami wyobraźni. Mhm. Tak, tak. W terenie zabudowanym. Dobra, słuchaj, wiadomo o co chodzi.
Dobra.
Zobacz, mam takie zdjęcie tego Starshipa lotu.
Aha.
Tutaj widzimy cały ten skład niesamowity, sto dwadzieścia metrów, sto dziewiętnaście właściwie to zdaje się metrów.
Taki komin, bardzo wysoki komin, tak?
Wysoki komin z lotkami i, i, i statecznikami.
No.
Tutaj widać, że te silniki nie działały dobrze, nie? W sensie chyba ich siedem nie zadziałało ostatecznie.
No ich było mniej, ich było mniej, no z tego co, z tego co słyszałem, to podczas samego startu tam już były kłopoty związane z tym, że nie dość dobrze były przygotowane te stanowiska.
Tak. Do końca nie jest jeszcze wiadomo, czy silniki nie działały dlatego, znaczy prawdopodobnie część z nich została uszkodzona tym betonem, który tam fruwał, bo ten odrzut był niesamowity.
Tak.
Testy przecież te wcześniejsze były na pięćdziesięciu procentach tylko działania tych silników. Okazało się, że no jednak wyliczenia nie sprawdziły się i bo zakładali, że za pierwszym razem powinna wytrzymać ta platforma startowa, że kilku by pod rząd nie, wy, nie wytrzymała, ale że te zniszczenia będą na tyle małe, że to się szybko tam odnowi.
No.
No okazało się, że nie, że ta moc była o wiele większa. Natomiast też niektórzy zwracają uwagę na to, że Raptory miały problemy z topieniem się tam komór, więc być może też doszło do tego, ale mogło też dojść do uszkodzenia po prostu i dlatego te płomienie przeszły.
Znaczy szkoda, szkoda jest, bo ja właśnie widziałem, tam były te obrazy też z tego, z, z tego łączenia, tak, między tym kominem dolnym i na sześćdziesiątym metrze jest tam ta, ta druga część rakiety i tam były obrazy ze środka i oni czekali, czy to się rozłączy, czy nie, i jakaś tam hydraulika, tak, ponoć nie zadziałała.
Mhm. Tak. Tak. Tak, tak, tak. Podobno tak. Podobno hydrauliczny był system separacji i to też nie zadziałało. Być może też został uszkodzony, wiesz, no jakby tutaj będą dochodzić do tego już podczas analizy.
Ale to nie jest...
Natomiast chciałem zwrócić ci uwagę na jeszcze jedną rzecz, nie?
No.
Zobacz, tu mamy rakietę sto dziewiętnaście sto dwadzieścia metrów i zobacz na ten płomień, nie?
Tak.
On jest praktycznie dwa razy dłuższy. To jest, to jest dwieście pięćdziesiąt prawie, będę zaokrąglał, żeby jeszcze lepiej brzmiało, prawie dwieście pięćdziesiąt metrów płomienia, nie?
Tak.
Taki palnik to jest palnik.
Tak. Mam, yy, wiesz co, yy, mogę ci dać, nie wiem czy, bo z tym płomieniem, no nie?
Mhm.
Z tym płomieniem yy, możesz włączyć kawałeczek yy, dźwięku ze startu yy, Saturna pięć. I tam jest taki moment, kiedy dochodzi dźwięk, który jest drganiem końca płomienia. Takie
No jest takie, takie.
Takie, tak, takie, że, że już to się niby oddala, już ten huk i takie takie jeszcze dochodzi.
Mhm.
Tutaj zobacz, mamy porównanie wielkości rakiet, nie? Czyli mamy właśnie Falcona Heavy z lewej strony, Saturna pięć, o którym mówisz, i po prawej stronie to jeszcze B F R <laughs> się to nazywało, ale już troszeczkę inaczej wygląda obecnie ten Starship, no ale wysokość właśnie taka i dziewięć metrów, nawet metr wyższa w tym momencie i dziewięć metrów jeszcze średnicy.
No. Tak. Tak.
Olbrzymi komin.
Nie. Olbrzymi. Tam spalanie też jest całkiem, całkiem spore. No, ja, ja to pamiętam z Saturn pięć, zdaje się osiem, osiemnaście czy, czy, czy ileś ton na, na sekundę spalał paliwa. Jeny, to były jakieś gigantyczne ilości. Tam, że to wystarczało na ileś sekund.
Widziałem, jak w słoniach to pokazywali, taką animację ktoś zrobił też, że ile słoni wylatuje w danym momencie.
Ile słoni wylatuje. Tak, to jest, to jest, nie, to jest nie, niewiarygodne. No tutaj ten Starship, no to pięć tysięcy ton, tak, masa startowa.
Tak, olbrzymia masa.
No tak naprawdę to z tego dziewięćdziesiąt procent to paliwo, tak, to jest, to jest, bo ten komin jest pełen paliwa, no i tyle.
Mhm.
E, także jest, jest to niewiarygodne. Właśnie pokazywałeś ten, ten płomień.
Mhm.
E, to może, może go jeszcze, jeszcze raz pokaż.
Tak, mogę jeszcze raz pokazać.
E, bo ten płomień, rzeczywiście rakieta ma sto dwadzieścia metrów, a ten płomień
No prawie dwa razy dłuższy, nie?
dwa razy dłużej. To jest, to jest też niewiarygodne, jak, jaki, jaka jest siła odrzutu, jakie to... No bo tutaj musi zadziałać, musimy sobie zdawać sprawę, że musi zadziałać e, zasada akcji i reakcji, czyli trzecia zasada dynamiki Newtona.
Mhm.
I my musimy e, te pędy tak dobrać, żeby siły były równe. Czyli, czyli z jednej strony mamy, mamy pęd, który wynosi tę masę, z drugiej strony gazy, które muszą wylatywać. Ich masa jest znacznie mniejsza, aczkolwiek jest to tam ileś ton w każdej sekundzie, która się spala i w postaci gazu y, wylatuje z drugiej strony, ale jest to znacznie mniej niż masa całej rakiety.
Mhm. Wlatuje.
Więc na początku prędkość wylotowa tych gazów musi być tak duża, żeby jakby skompensować resztę. Potem, w momencie, gdy rakieta się staje coraz lżejsza i porusza się coraz prędzej, tam y, tych gazów już tyle nie potrzebujemy, więc ta y, ilość spada, spalanego materiału, ona może być troszeczkę mniejsza, ale też musi być spora, bo my musimy coraz większą nadać prędkość tej rakiecie, na tyle dużą, żeby doprowadzić ją ostatecznie do prędkości większej niż pierwsza prędkość kosmiczna, czyli ta prędkość, akurat tutaj nie, dlatego że tutaj pierwsza prędkość kosmiczna to jest prędkość taka, która pozwala na stabilną orbitę, na poruszanie się
Tak. Stabilną orbitę.
Na, na spadek swobodny <laughs> dookoła planety, tak.
Dookoła planety. No tutaj nie, tutaj miało przed, przed, że tak powiem, zrobieniem pierwszej orbity już miało być wodowanie jakby, bo już wiedzieliby, że i tak to zadziała i na orbitę wejdzie, więc nie było takiej potrzeby.
Tak, no tutaj to był test, więc ten test, można powiedzieć, że on się prawie w stu procentach powiódł.
Mhm.
No.
Zobacz, tutaj mamy taką tablicę bardzo fajną, jak sobie popatrzymy na to.
Aha.
I był lot z siedemnastego i lot z dwudziestego. I kolejne są tutaj etapy, które przeszły rakiety obydwie, czy też ten skład rakietowy, a których nie. I mieliśmy siedemnastego kwietnia właśnie, jak widzisz, wcześniej kilka kroków.
Tak.
Koniec. Natomiast później mieliśmy też w tym samym miejscu wstrzymanie. Ja się też zastanawiałem, czy poleci, czy nie poleci, ale ostatecznie stwierdzono, że włączają dalej odliczanie, więc co się udało? Udało się przede wszystkim wynieść. Już też mieliśmy taki odcinek, w którym mówiłem, dlaczego ten test można uznać za sukces i się nie zgadzam z ludźmi, którzy twierdzą, że to jest porażka i w ogóle niech się schowa Elon Musk i całe SpaceX, bo to był zbiór różnych testów po prostu, nie? I część z tych testów się udało y, zdać. To tak jakbyś miał różne matury z różnych przedmiotów i powiedział, że nie zdałeś matury, bo, bo nie wiem, z części zdałeś, z części nie zdałeś. No nie, no tamte zdałeś. Jakby i tak samo tutaj to wyglądało.
Tak.
Więc udało się wystartować, tak jak powiedziałeś, pięć tysięcy ton. pięć tysięcy ton i jeszcze przypominam, tam chyba siedem silników nie działało w tym momencie, a i tak udało się z posady ruszyć tego kolosa. On miał za małą prędkość, faktycznie nie miał odpowiedniej prędkości, żeby całość mogła się udać, bo też ta separacja miała być wyżej.
Tak.
No ale niestety zabrakło tego, zabrakło tej mocy, która była wymagana do, do prawidłowego przeprowadzania testu. Przeleciał przez ten max Q, czyli ten moment największych naprężeń aerodynamicznych, co też jest bardzo ważne dla takiej konstrukcji.
Tak.
Ona pierwszy raz leciała razem.
Tak, bo to jest, bo to jest, bo to jest tak, bo to jest ten moment, kiedy atmosfera jeszcze jest gęsta, a prędkość już, już jest na tyle duża, żeby, żeby to zaczęło odgrywać ważną rolę.
Mhm.
Tam te, te opory aerodynamiczne, które też trzeba pokonać.
Mhm.
One doprowadzają wtedy do bardzo y, niebezpiecznych drgań, wibracji.
Dokładnie.
Te wibracje na początku, one są związane ze startem, tak, i z unoszeniem się nie są tak duże, one dopiero później zaczynają właśnie narastać. No ale to, no fajnie, fajnie, bo znaczy mnie to cały czas ta, ta, ta moc. Ja, ja, ja yy, wiem, jak, jak sobie zdałem sprawę kiedyś, jak potężnym wyzwaniem, jak gigantyczną rakietą była rakieta Saturn pięć.
Mhm.
I że to poleciało, i że praktycznie nie było żadnej awarii, tak? To, to było coś niewiarygodnego dla mnie. Jak ja czytałem taką, taką książkę jako dzieciak, w której był opis te, tej hali montażu pionowego, bo te rakiety one były w całości montowane i na tym crawlerze trans, transmitowane czy, czy przewożone w całości, stojąc już bardzo powoli na te, to stanowisko startowe.
Mhm.
I tą halę, tam pierwsza rzecz była taka, że rakieta Saturn pięć miała tylko dziesięć metrów mniej, tak?
Mhm.
Była troszeczkę mniej masywna, ale to była taka bardziej smukła.
Ale z perspektywy człowieka stojącego na dole myślę, że robi takie same wrażenie.
O, tak, natomiast y, y, drzwi od tej hali, sam, sam proces otwierania i zamykania trwał ponad pół godziny. Y, I jak zbudowali tą halę i zam, zamknęli ją, to okazało się, że w środku ta para wodna, to jest na Florydzie, tam jest du- duża, duża wilgotność, że to zaczęło się skraplać u góry i zaczęło prawie jak deszcz, zaczęło spadać te krople.
Tak. Budynek posiadający własny mikroklimat.
Tak, własny mikroklimat, to, jest, to przez długi, długi czas to była największa kubatura na świecie.
Mhm.
Tam później dopiero zbudowano jakieś inne hale, znacznie niższe, ale takie rozleglejsze, które, które miały większą kubaturę, czyli tą wolną przestrzeń. No i sama rakieta właśnie, to spalanie, ten huk, który było słychać w odległości tam stu kilometrów, tak, to, to, to wszystko jest tak niewiarygodne, a tutaj jeszcze większe, jeszcze potężniejsze.
Mhm.
To, to jest, to jest coś,
Nie mogę się już doczekać, jak to już któraś kolejna iteracja, bo to też warto zwrócić uwagę, że SpaceX iteracyjnie buduje te pojazdy kosmiczne i w momencie, kiedy ten leciał, to już są tak naprawdę bardziej zaawansowane, które już są gotowe do następnych testów, które będą miały testować jeszcze coś tam innego, a te dane, które zostały zebrane przy tym starcie, zostaną uwzględnione w tych innych projektach, więc...
to znaczy, tak, kolejne, tak. A czy oni nie ten, bo ja pamiętam też taką e, gdzieś tam na Baj- Bajkonur, on był bardzo rozległym portem kosmicznym, teraz już praktycznie chyba nie funkcjonuje od dawna, ale tam była taka, e, taka sytuacja, że tak, to główne stanowisko startowe dla tych rakiet so, so, Sojuz, tak, czy jakichś tam innych, ta płyta startowa yy, od spodu ona była grubą tytanową płytą.
Mhm. Mhm.
Właśnie po to, żeby nie była za ciężka, ale był, tytan jest, jest bardzo wytrzymały. Jest tym materiałem, który łączy lekkość aluminium z wytrzymałością jakiejś tam super stali, tak?
Mhm. Być może, nie wiem jaka tam jest, ale, ale tam jest wyłożenie.
I, i, i właśnie, a tutaj to były, tak jak mówiłeś, betonowe jakieś konstrukcje.
Wiesz co, bo <laughs> prawda jest taka, że mówię, ja nie wiem jakby dlaczego zdecydowano się na ten lot ostatecznie.
Bo oni wiedzieli, że tam ma jeszcze być, tam jeszcze dwóch rzeczy brakuje, nie? Brakuje właśnie tej płyty, która miała być wodą jakoś tam chłodzona dodatkowo.
No tak, normalnie jest chłodzenie, tak, chłodzenie.
Tak, i ona ma odbierać trochę tej energii termicznej.
Chłodzenie, bo co jest paliwem?
A metan i, i utleniaczem jest ciekły tlen, wiadomo.
Co jest ciekły tlen?
Natomiast druga tak. rzecz to są te flame trenches, takie rowy, którymi może się...
Odprowadza się.
Tak, to i to ciśnienie wtedy też zmniejszasz całości. Tam tego wszystkiego zabrakło, więc ten beton zaczął fruwać, jak po prostu jakbyś zdmuchnął kakao z powierzchni tortu jakiegoś, nadmiar.
No tak, bo to są, to są gigantyczne siły, które...
I, I to był problem i najprawdopodobniej właśnie tutaj stąd te uszkodzenia. I gdyby może ta platforma była lepiej przygotowana, to jest szansa, że wszystkie kolejne te elementy lotu by się powiodły, więc taki, taka prozaiczna rzecz, można powiedzieć, tutaj zawiodła. No ale nie sądzę, wiesz, żeby to było na zasadzie ura, zróbmy to, tylko widocznie z wyliczeń, z wyliczeń, z wyliczeń, przepraszam, im musiało wynikać, że to się uda.
Nie, to nie jest... Wiesz, nie, tam jest, tam, tam, ja to, ja to sobie, wiesz co...
Niektórzy mówią, że to był czwarty dwudziesty, więc jako że Elon jest zwolennikiem zielonych liści, to, ale no nie wierzę w to po prostu, nie?
No nie, ja, ja, ja to sobie wyobrażam, właśnie też, też patrząc, no bo szefem tego wszystkiego jest Elon Musk, że on sobie tak siedział, ktoś przyszedł, kiedy startujemy, on...
Nie wierzę w to. <laughs> Teraz!
Róbcie to, <laughs> róbcie to.
<laughs> Dla mnie może być teraz.
Tak, ja, a kto się tym przejmuje?
No. Nie, tam na szczęście całą szefową jest kobieta z łbem na karku, jak to się mówi, więc Elon tam... Elon to tam, wiesz...
Idźcie do niej, idźcie do ja, ja się...
Na, szcz- na szczęście. Eee, no właśnie, Elon ma dużo więcej gdzie indziej roboty i całe szczęście, że, że się może nie wtrynia.
Ja mam robotę. Tak, on, ja dzisiaj, ja, ja dzisiaj lecę do Amsterdamu.
W każdym razie, yy, dlatego zastanawiam się, czemu, wiesz, oni, tak jak mówiłem, robili testy wcześniej już tych silników, ale na pięćdziesięciu procentach, pięćdziesiąt procent mocy, nie?
Wiesz, to jest korporacja. To jest korporacja. Oni, oni mają też być może ustalony jakiś grafik. Też nie wiesz o tym, jakie mają już kontrakty.
Ale wiesz, to jest, to jest kwestia miesiąca tak naprawdę, żeby tę płytę zainstalować, to można było opóźniać.
Tak. No ale to wiesz, ale mieli rakietę nadplanową, czy, czy mają następne.
No właśnie o to chodzi, że to jest iteracyjne, nie? Tylko że widzisz, zaszło też ryzyko, bo gdyby dużo bardziej uległo zniszczeniu ten miejsce, z którego startuje ten stół orbitalny i, i te wszystkie zbiorniki, tam i tak trzeba to ponaprawiać, nie? To są raz, że koszta, więc wiesz, no mówisz firma, no ale to tym bardziej dba o takie rzeczy jak koszta, bo to nie jest kaganek do końca państwowy. Więc jedna rzecz,
Who cares? Sprzedamy tysiąc Tesli <laughs> i jesteśmy do przodu.
no, ale to tak nie działa, to inna firma.
<laughs> Nie wiem. No inna, ale ten sam, ten sam człowiek, który siedzi w Amsterdamie i mówi.
Więc także nie, nie wiem do końca skąd się to wzięło i, i, i dlaczego taka decyzja, ale taka decyzja zapadła.
No, no dobrze, no.
Myślę, że oni po prostu z wyliczeń im wynikało, że powinna wytrzymać.
Mhm.
Zresztą to tak twierdzą, że, że właśnie Się wydawało, a ostatecznie okazało się, że przy pełnej mocy to jest zupełnie, zupełnie co innego, nie? No jednak wiesz, pamiętajmy, że to jest zespół trzydziestu trzech silników, nie? Które działają.
Ale popatrz, w, w, w N jeden, ile było silników w N jeden?
Tam dochodzą jeszcze, tam są, tam są fale. Fale się wzmacniają też, nie?
Ty kojarzysz? To, to była podobna, bo tam, no, tam było też dużo.
Kilka. Zaraz zobaczymy.
Ta, ta rakieta N, N jeden,
dwadzieścia dziewięć albo trzydzieści.
no, no to, no to jest.
O.
No to i widzisz, a ile, a ile w tym?
W Starshipie trzydzieści trzy.
No.
Natomiast wiesz co, tam zupełnie inaczej jest to rozwiązane w Starshipie, bo w N jeden one były po pierścieniu i miałeś taki wewnętrzny pierścień, że tutaj są one y, wszystkie, że tak powiem, jakby obok siebie tworzą taki, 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 taki sitko dosłownie od prysznica.
Tak.
I w N jeden był problem właśnie z synchronizacją tych silników, z wtryskami paliwa, żeby to w odpowiednich momentach się wszystko działo, przez co dochodziło do takiej desynchronizacji, do wibracji i rozpadała się ta rakieta.
Tak, dlatego żaden start nie był, tak.
Tutaj natomiast udało się, jak widać, przejść to. No, o ile oczywiście te silniki nie przestały działać właśnie przez taką desynchronizację, a przez ten beton, który się tutaj bierze jako głównego sprawcę.
Mhm.
Natomiast no też trzeba poczekać jeszcze na zakończenie tych wszystkich testów i śledztwa, bo też F A A, czyli ta Federalna Agencja Lotnictwa, prowadzi swoje.
Tak. Tak, tak, oni, oni tam muszą to przeprowadzić zawsze, jak jest, jak jest katastrofa.
I dopiero wtedy będzie już na sto procent wiadomo, co się wydarzyło i co tak faktycznie zawiniło. Ja stawiam na ten beton i te fragmenty, bo tam było widać, że po prostu coś się dzieje już przy samym starcie z tym, z tą sekcją silników, nie? Potem jeszcze lecąc tam widać było, jak te płomienie się wydobywają.
Ja wiesz, ja byłem tam pod spodem i patrzyłem na to wszystko.
I mówię, że, że to to.
Nie, beton tak trochę, ale tam coś innego się działo, coś innego, na pewno. O Boże, znaleźć się w tym miejscu, no to nie, no to jest, to jest ten, to jest yy,
Słuchaj, powiem ci tak, dwa kilometry dalej samochód dostał kawałkiem betonu i po prostu jest nie do użytku, więc no
odłamkiem. No do, do myślę, że w rekompensacie będzie Tesla.
myślę, że coś tam się uda załatwić.
<laughs> Tak, coś się uda załatwić.
No dobra, słuchajcie.
Gdybym wiedział, to bym pojechał ze swoim, bo akurat jest niesprawne, postawił i liczył i w ogóle wziął kawałek betonu <laughs> i potem miał pretensje.
Postawiłbyś.
No.
To zrób to w Polsce i powiedz, że to <laughs> było.
Tak. Tak.
Słuchajcie, to tyle. Podzielcie się w komentarzach też swoimi emocjami.
Tylko nie rzucajcie betonem w swoje samochody, bo to nie, bo to nie zadziała.
Nie rzucajcie. To może nie przejść.
<laughs> Nikt wam nie uwierzy.
To może nie przejść. Dajcie znać w komentarzu, co, jak wy przeżywaliście ten start, bo też jestem ciekawy. Dla mnie to było naprawdę mnóstwo emocji i nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę już taki pełny start z tymi ujęciami też z kosmosu.
Ty się nie możesz doczekać, bo on wam nie mówi, ale on ma już tutaj gdzieś wisi ten bilet na Marsa. I tak, tu, tu jest bilet na Marsa, tak, nie, czy gdzieś tam wisi, on poleci na Marsa yy, i będzie z Marsa robił relacje tam te, no, astro, astro kawę, tylko nie wiem, czy kawa, czy ka, astro Snickers z Marsa.
Gdzieś był. Ze Snickersa. Będziemy ziemniaki jeść. No, no, astro ziemniaki będą.
Yy, tak, a ja będę jadł, ja będę do, dostawam <laughs> Wysyłał kurierem te, no, nawóz.
Dokładnie.
<laughs> Co rano paczuszka będzie.
Co rano paczuszka będzie spadała z nieba. Także moi drodzy, do zobaczenia w kolejnych kwadransach. Trzymajcie się i cześć.